Cześć, witajcie. Z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History 3. No i co, na wstępie oczywiście zwiększamy prędkość, bo zawsze mi się zmniejsza, jak startuję film. I rozwijamy z powrotem infrastrukturę oczywiście, bo znowu mamy jej trochę mniej. I tutaj pod kątem bomb i szpitali oczywiście musi być ulepszone wszystko. Czy jest coś, czego ja tak dużo nie mam? Albo czego w ogóle nie mam? Jest, zautomatyzowana... Nie. Mam fabryki. Elektrowni mam mniej. Z jakiegoś powodu. A tak to coś jest, czego ja jeszcze nie mam? Chyba nie. Nie ma czegoś takiego już. No dobra. To podbiorę, ile tego jest. Wydajność podatkowa. I przyrost. I zaraz wydajność po raz kolejny. Hops. I teraz infrastruktura. Jeśli chodzi o przyrost średni, to jest 316%. Więc grubo. A jeśli chodzi o poziom ogólny, ekonomiczny, to ekonomia coraz mniej jest u nas poziomowa. No ale dobrze. Boże święty. Grecja. Ale chwila, czego Grecja mnie atakuje? Kto mnie zaatakował? Wezwanie do broni. Odrzuć. Wezwanie do broni z Turcją. I wypowiedzieli mi wojnę. Że jak? Mogę im pomóc? O! A, przepraszam. To jest zainterweniuj. Może nie umiem czytać, nie wiem.
No to skoro tak, Grecjo, skoro wy macie do mnie ewidentnie jakiś duży problem. O kurde. Gdzie mnie Grecja atakuje? Czego jestem na minus? Co? Nie ma szans, że jestem na minus. Gra ma jakieś pomysły. Nie z tego świata. O kurde mało. Ja jestem ciekaw, z kim Grecja ma wojnę? Grecja ma wojnę. Boże, ile wy wojen macie? Chryste, panie. Co tu się dzieje? Czego mi... Dobra. Czego mi w ogóle Grecja wojnę wypowiada? O co tu chodzi? Ja nie wiem. Jakiś ewidentnie mają tutaj jakieś ale. Czy ja komuś daję pakt obronny? No nie daję. Do czego wy mi tutaj wojny jakieś robicie? Nikogo nie atakowałem, więc niech ode mnie spadają. Kupię te nieszczęsne schrony i szpitale. I się szykuję na wojnę z Grecją, bo widzę, że tutaj Grecja ma jakiś ewidentne ale jakieś. Do tego przewspaniałego kraju. Weźmiemy jeszcze wydajność podatkową. I infrastrukturę. I pokaż to. No i tak potężny kraj. Boże. Ale oni utrudniają naprawdę Grecja. Ile ja mogę mieć w ogóle w kraju ludzi? Nie mogę rekrutować jakoś inaczej. Stwórz nową armię.
Nie ma jakoś szybszej możliwości. Bo nie chce mi się tego klikać. Znaczy, no bo to wkurza, no. Nie ma innych możliwości rekrutowania armii, tylko ten sposób. No bo to jest ewidentnie przesada, no kurde, naspamić tego syfu 20 razy. Albo i więcej. Bo mi się coś chyba zbugowało. Kurde, molno. Anulowało mi. Wiecie co? Wiecie co? Mam to gdzieś. Stwórz nową armię. O, tu ma być. 40 parę jednostek niech sobie będzie nawet. Stwórz. Ze względu na to, że chcę, żebyście... Kurde, a ty gdzie idziesz? Żebyście się złączyli. Wy. No. Złączyli. Okej. Poza tym ma być jeszcze nowa armia tu. Ja nie wiem, naprawdę. Co to ma być? Co ja robię? Mogę się dowiedzieć. Dobrze. Odrobinę jednostek trochę trzeba tutaj dać, tak. Tak z 80. Albo żeby was jeszcze było trochę. Wybierz prowincję. Tutaj niech sobie się pojawi. Nie no. Podzielić na pół. Tutaj jedno. Tutaj drugie. Was złączyć, was złączyć i mamy potężniejszą armię niż wcześniej. Można, można. I pod zasoby ludzkie w takim razie. Jak Grecja ma problemy ze sobą dzisiaj.
I chyba wojnę wypowiem ich sojusznikowi w takim razie, żeby z nimi nie mieć wojny. Dużo mam? No nie mam dużo. Znaczy, no mam w sumie sporą agresywną ekspansję, no ale jak mi Grecja ma utrudniać z jednej strony, znaczy z drugiej strony, przepraszam. Lubi Miałem się pytać, czy ktoś ich lubi. Nie. No to dobra, to jak tak. Kurde, tylko że mi się sojusz kończy z Kanadą za rok. 27 lipiec. 50 któryś. 52. Przyrost, przyrost. Infrastruktura i wydajność podatkowa. 1000% w niektórych miastach mam już przyrost. Co tu się dzieje? Infrastruktura i przyrost. A tutaj na przykład w takiej Warszawie przyrost to 404%. Wezmę teraz, nie licząc infrastruktury, to wywalę w zasoby ludzkie. Jest. To kiedy my ten sojusz nieszczęsny mamy? 61, no to nie. Sierpień, tak? Tu był? Nie, lipiec. Czerwiec, lipiec, 27. Zaoferuj, no kurde, głupia Kanado. Dobra. Bombarduj. Bombarduj. Bombarduj.
Wiecie, ja mam dość dużo tutaj. Więc jak mi sobie kilka razy zbombarduję, to mi różnicy nie zrobi, nie? No i w te Ateny nieszczęsne. I jeszcze tu. Do Ankary. Tyle? No na to by wychodziło. No i jeszcze tutaj po bombie wam dam. Co tu się dzieje? Weźcie im to zbombardujcie. Papa. Jest. No i stawiamy żądania. Ekonomia. O, ekonomia to mi się podoba tu. Reparacje i państwo marionetkowe. Może być zmiana i konwersja religii. I wyzwolcie Czarnogórę. Boże, i znowu infrastruktura na poziomie zerowym. Tu przyrost na Bałkanach. Oj, pół Polski zahaczyłem niechcący.
Jeszcze tu mam gdzieś tak. Może pół Afryki mnie znielubiło. Tutaj jeszcze Izrael, czego on wrócił, ten Izrael nieszczęsny. O, może być. I zasoby ludzkie. Dobra. I z Grecją rozumiem, że nie mam już sojuszu, tak? Ta, na to by wychodziło. A z kim bym mógł go mieć? Indie? Może? Chyba nie. A może jednak? A jednak bym mógł mieć, gdyby nie to, że mamy, kurde, agresywną ekspansję na poziomie za wysoko. Koszt wydajności.
Może ja mam w niektórych miastach... W Sztokholmie mam 1000% przyrostu naturalnego, no dobra, no ale to przyrost naturalny. W Sztokholmie mam też największą populację. A w Warszawie jaką mam populację? Pokażcie mi tu. 700 tysięcy, no. Dęblin taki, 650, Konin 600 tysięcy, no macie jakąś, nie? Nie taką najgorszą wcale, ale... No mogło być lepiej, tak. Ale nie jest źle. Gdzie tu się patrzyło w tabelę? O, w ten sposób właśnie. Kurde. Jak sobie popatrzycie, nie? No to nie jest źle. Na skalę kraju. U nich na przykład na Ukrainie. Na skalę kraju też nie jest najgorzej, ale no o wiele gorzej niż tutaj. Jakbym sobie taką Grecję popatrzył, gdzie im niektóre miasta tak zbombardowałem, że mają populacji tyle. Jedno tak zbombardowałem mocno. No tak to mają tak pod pół miliona najwięcej. No to tak optymalnie. Takim małym podarunkiem mogę tak podwyższyć relacje. Macie. I to wszystko? To akurat jest zepsute w takim razie. Zobaczcie, o taki o podarunek. 375 zł i bęk. No i kurde, jaką agresywną ekspansję my mamy. Rząd, odległość. Jaką oni mają? Hinduizm. A takie Indie? O kurde, no tutaj... Oj, no tu populacja jest mocna. Ale to przez tereny, tak? U nich tak już było wsadzone, więc trzeba by im zbombardować pół kraju, żeby tak się zmieniło. No to dobra, to można ogarnąć. Dlaczego?
Jest parę krajów, które mnie nie lubi. Ale to można ogarnąć. Jeszcze jeden taki podarunek ładny. O taki o. Już mnie lubią. No i ta Turcja biedna. Infrastruktura, dobra. I zasoby. I przyrost. Dobra. Ile mam bomb w ogóle w kolejce? 80. No to dobra. Ekonomia coraz niżej. To dobrze. To mi się podoba. Czy Indie są czegoś największym producentem? Jednej rzeczy. Szafranu, prawda? Nie, opium. Co to jest? Jaką wy macie kiepską ekonomię? Ile wy macie? 30 tysięcy. No dobra, no to nie taką kiepską, ale... Taka sobie. A ja mam więcej prowincji od was? Tak. Od Kanady już nie. Boże, jaką ja mam ekonomię. Południowa Afryka jest bardzo potężnym przeciwnikiem, bo oni mają ekonomię bardzo mocno podbitą, są największym producentem diamentów. 40%. No to jest moc, tak? Tutaj już nie ma to tamto. Gdzie jest ekonomia? Tu.
Okej. Tam coś się podbija trochę. No ale to chciałem, bo to od ekonomii, nie? Ekonomię można podbić jeszcze. 11 milionów, no to kurde grubo dość. A Czarnogórę przywróciłem tylko po to, żeby było małe państwo. Pakt o nieagresji. Macie ten pakt o nieagresji z Ukrainą na chwilę. Curacao, róbcie co chcecie. Pokażcie te diamenty. 26% wzrasta. Czy już jest na maksa ta ekonomia nieszczęsna? Chyba nie. A w Sztokholmie wartość prowincji to jest 30. Wartość podstawowa to jest 0,25. No to jaką my mamy tutaj wartość podstawową? No ale dobra, no co no. Jak na ten film, to będzie już tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Głównie tym, którym się udało dożyć do końca mojego gadania. O Boże święty, kogo wy macie. Dobra. No więc dziękuję wam jeszcze raz. Miłego wieczoru wam życzę. No i pa pa.